Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what
Dzień dobry i witam Was w kolejnym vlogu. Jesteśmy w takim bardzo dziwnym sezonie, bo jest koniec lata i początek jesieni i w Irlandii to jest zawsze tako, takie confusing, bo pogoda jest zawsze inna. Codziennie jest albo ciepło, na przykład może być dzisiaj na przykład jest szesnaście stopni, e, wczoraj było siedem, e, przedwczoraj było piętnaście stopni, więc no pogoda jest taka crazy i ja nie wiem, czy ja mam ubrać płaszcz, ramoneskę, e, czy mam ubrać spódnicę z rajstopami, czy mam ubrać jeansy. To jest po prostu strasznie confusing i jesień to jest mój ulubiony sezon, więc mam nadzieję, że w tym roku moje outfity będą bomb. Dzisiaj jedziemy do centrum z wujkiem i z ciocią, a z Pusheen Boyem jadę jutro, bo mnie zabiera do restauracji. Aaa, chyba tydzień Friday. Aaa! Więc i dzisiaj muszę mieć fajny outfit i jutro muszę mieć fajny outfit. A tak w ogóle to... Mamy to, mamy milion Pusheenów na moim kanale. Chciałam wam wszystkim podziękować, dlatego że w wieku szesnaście lat mieć milion subskrypcji to jest po prostu crazy. Jestem w takim szoku. Jeszcze nawet mnie to chyba, no nie uderzyło mnie jeszcze chyba to, że ja mam milion subskrypcji na YouTubie i chciałam wam po prostu mocno podziękować. Kocham was wszystkich, bo bez was nie miałabym tyle opportunities, które dzisiaj mam i po prostu dziękuję wam, kocham was. Dziękuję, że oglądacie moje filmiki, dziękuję, że oglądacie moje vlogi, moje social media i wszystko, co ja robię, jest dla was. I no po prostu I love you guys. Tutaj za niedługo będzie złoty play button. Ja mam ten stary, ten stary e, srebrny na sto tysięcy, bo oni teraz w ogóle mają takie nowe, one są takie trochę ładniejsze, ale ten też jest piękny. I love it so much. I oni je chyba wysyłają z Ameryki, z United States, więc nie, nie wiem, kiedy on przyjdzie. Mam nadzieję, że za niedługo. Zrobię szybki O O T D, jesteście krzywo, bo czuję, że to jest taki outfit, który normalnie bym nie ubrała na siebie, to nie jest naprawdę mój styl, ale zdecydowałam dzisiaj poeksperymentować. Mam ten top z Sinsaya, mam te jeansy również z Sinsaya i pod jeansami mam ocieplacze, bo no żeby mi nie było chłodno. Buty albo Samby, albo New Balance'y. E, pod tym mam, jak się to nazywa? Belt? Mam pasek, mam pasek. To jest moja biżuteria. To ukradłam od cioci Agi, to jest piękne, ja będę w tym bardziej teraz chodziła. I tak wygląda mój makijaż, taki hashtag trochę grunge, trochę hip-hop. I do tego ubiorę e, ramoneskę i moja torebka Louis Vuitton już na mnie czeka. Ja za nią tak tęskniłam, bo to dosłownie To jest moja baby. I love her so much.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your
Jestem wielką fanką Big City Life, ale nie jak to jest Dublin. Sorry, Dublin. Mój goal na dziś to po pierwsze znaleźć e, szare ocieplacze na nogi, żebym miała takie do szkoły, które trochę wyglądają, o hello, które trochę wyglądają jak moje skarpetki szkolne, żeby później dyrektorka się na mnie nie darła, że to nie jest mundurek szkolny. I coś jeszcze chcę.
Wera, zapomniałaś o sweatpantsach. Mieliśmy jechać.
A, sweat, y, sweatpantsy też szkolne miałam kupić, bo wypuści, wypuścili w tamtym roku, ale to dobra, to w następnym tygodniu kupię je, bo są fajne i są bardziej, są, są bardzo, bardziej ciepłe niż leginsy.
To jeszcze ciepło jest.
Co, coś ja miałam jeszcze w City Centerze kupić? Co to było?
Skinny jeans.
Skinny jeans. Skinny jeansy, bo widziałam...
Ja mam pamiętać o tym?
Tak.
Jeszcze ro, Rod mamy zobaczyć, czy może jest.
I co mam zobaczyć?
Rod, czy może jest to ładnie.
Road. Jak zawsze chodzimy po koreańskich i azjatyckich marketach. Kupiliśmy w polskim akurat bułeczki bao. Za niedługo będziemy jadły. One są, czyli takie pyzy na parze.
Czyli pyzy na parze, żeby każdy wiedział, to jest.
Takie ala kluski śląskie, tylko takie bread. Robi mi zakupy, ja płacę, bo e, ciocia, e, cioci karta jest zablokowana. Nie wiem, czy wam opowie opowiadałam tą historię, ale płaciłam za moje okulary i trzy razy ciocia mi dała zły pin i trzy razy wprowadziłam ten pin, bo ja nie wiedziałam, że trzy razy i blokuje kartę. No i zablokowało nam kartę, więc ja, płacę, ja płacę swoją. I wychodzimy z koreańskiego i ciocia do pani mówi konsamida po koreańsku i konsamida to znaczy dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Ja tak myślałam, o ja jej powiem Sara nie, ale myślałam, że nie, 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 to będzie dziwne, bo Sara nie to znaczy kocham cię. Jest taka restauracja, ona się nazywa Crew i z tego co słyszałam, ona jest strasznie popularna i ma bardzo dobre jedzenie, więc za niedługo będziecie mnie tutaj widzieć.
To jest azjatyckie?
Nie wiem, chyba nie. To są nasze ulubione cheesecake'i. One są zamrożone, tylko że one są takie mięciutkie i one są zrobione z czego? Z sera?
Cheesecake, nie wiem z czego dokładnie to jest.
To jest cheesecake i to jest po prostu przepyszne.
Nie wiem, z sera no chyba, chyba tam jest ser, nie wiem.
To, I to smakuje po prostu jak takie...
Taka pianka, to jest takie pulchne, o Jezu.
taka pianka.
Długo ich nie było.
No, bardzo długo.
Sześć kupiłam, ha!
Jesteśmy w The Church na piwku, znaczy ja nie, ja jestem nieletnia. W ogóle kelner przychodzi i oni chyba muszą się to pytać, bo wujek powiedział, ale przychodzi i o, dla kogo piwo, dla kogo kola, ja się tak na niego patrzę. Dla mnie kola, nie widać, że dla mnie kola? Wyglądam na pełnoletnią, guys. Chciałam wam pokazać skóropodob- yy, czapkę z skóropodobnego materiału. Ona jest, patrzcie, jaka ona jest ładna. E, ja nawet nie wiedziałam, że oni mają takie Hello What, to są chyba jakieś nowe i mia mieli jeszcze z weluru, ale on...
Za nie, zamszowe, taki zam.
Zamszowe, nie z weluru, ale one były trochę takie beznadziejne moim zdaniem. Kosztowała trzydzieści dwa euro, dwadzieścia osiem funtów. I patrzcie, jak wygląda. Ona nie jest juniorowa, ona jest dla dorosłych, ale mogę ją po prostu ten, e, ścisnąć i wygląda fajnie, patrzcie.
Ja się pokażę w niej, bo ja mam większą głowę, a nie, nie będziemy teraz łapami tam.
Nie będziemy tam łapami teraz prze... przerabiać. No nie, no powiem wam, że jest sztos na jesień teraz.
Ciocia Aga jest teraz bez, e, bez prostownicy, bo nasza Dysonowa się zepsuła i daliśmy ją do naprawy, więc do wymiany,
Nie, do wymiany.
Nową dostaniemy.
nie do naprawy.
Taki ma, taki ma ogonek z tyłu napuszony.
Znaczy, no.
W każdym razie powiem wam, że do stylizacji jesiennej fajna ta czapeczka. Zarąbista.
Pusheen Girl się obkupiła.
O, kupiłam się w Primarku, zrobię haul, jak będę w domu. W ogóle patrz, jakie zajebiste okulary.
Troszkę, troszkę duże.
Nie, super, super perfekcyjne. Jak jesteśmy w City Centerze, to mamy trzy, znaczy teraz dwie, ale trzy słynne miejsca, gdzie zawsze jemy. Pierwsze miejsce, którego niestety już nie ma, to Ravello's, czyli włoska restauracja, która była bardzo blisko, gdzie my mieszkamy, ale ją zamknęli. I już chyba jakoś rok temu. I tak za nią tęsknię, oni mieli takiego zajebistego, ostrego burgera. To była po prostu najlepsza restauracja na całym świecie i ją zamknęli. I tam teraz jest jakieś nepalskie jedzenie, ale to nie moja bajka, naprawdę oni mieli pyszne jedzenie.
Pamiętasz nazwę tego burgera?
Hot stuff.
Podstaw, tak.
Hot stuff. E, drugie miejsce to T G I Fridays, ale omije, ominęliśmy to dzisiaj, dlatego że ja tam jutro będę, więc co za dużo to niezdrowo. I trzecie miejsce, gdzie teraz jesteśmy, to Subway. Subway po prostu ma takie dobre kanapki, ale zamiast sosu sweet chili dzisiaj zabraliśmy mango habanero, bo nie było sweet chili. I ciocia nie jest dobra z ostrym jedzeniem.
Znaczy nie, lubię, ale tylko powiedzieć tak, no jest ostre, już doczytałam, jest ostre.
Mango habanero ja próbowałam wiele razy i no, zale-, za-, ja go lubię, tylko że jest mega ostry.
On jest słodki taki octowy. Ale lubisz go ty?
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a
Znacie mnie, szybki haul zakupowy musi być. Let's go. Obkupiłam się bardzo w Primarku, dlatego że to był chyba mój drugi raz, odkąd wróciłam z Polski, kiedy byłam w Primarku. I Pir-, Primark po prostu ma piękne rzeczy, więc oczywiście obkupiłam się. E, pokazywałam wam to, kupiłyśmy to w J D, czyli w takim naszym sklepie sportowym. Coś, co planowałam kupić w tym roku. Może nie teraz, może trochę mm, za trzy tygodnie, bo myślałam, że oni nie wypuszczą tego tak wcześnie. W tamtym roku kupiłam sobie takie rip-off Agi, Uggs, e, dlatego że ja szukałam na stronie Uggs takich, które ja chciałam, czyli te takie w platformie i nie było mojego rozmiaru i po prostu nie chciałam się patyczkować i czekać, aż będą w moim rozmiarze i kupiłam sobie po prostu, e, z Primarka, bo moje osiedle, e, jest, e, bombardowe. E, I kupiłam sobie takie z Primarka. W tamtym roku kupiłam sobie takie normalne, które szły tak do góry i nie miały tego futra, ale w tym roku znalazłam z futrem. E, rozmiar oczywiście dwójka. Na dziale dziecięcym, ale one są prześliczne, one są po prostu perfekcyjne i ja jestem jesieniarą, więc oczywiście musiałam je mieć. No i no, nie powiecie mi, że one nie wyglądają jak Uggs.
No wyglądają dosłownie tak samo, tylko że tutaj z tyłu nie ma tego e, logo. Ale wolę sobie kupić takie, e, dlatego że no nie będę się patyczkowała i nie będę czekała, żeby był mój rozmiar. W tym roku nawet nie sprawdzałam, ale byłam w Primarku, myślałam, dobra, nie będę czekać, kupuję sobie te. W okresie jesienno-zimowym Primark zawsze wypuszcza leginsy i one są, to są najlepsze leginsy na całym świecie, dlatego że one w środku mają taki velvet plush, czekajcie, pokażę wam. Takie futerko i ono jest takie milusie i one są cieplutkie i są po prostu perfekcyjne. Pasują do wszystkiego i one kosztowały osiem euro. Kupiłam sobie takie okulary przeciwsłoneczne, bo moje okulary przeciwsłoneczne, które miałam, moje ukochane się mi zepsuły. Ciocia Aga powiedziała, że są brzydkie, ale mi się podobają. Dobra, nie będę tego ściągała. Dają mi trochę takie Georgina Sparks vibes i są fajne, są w panterkę. I ja uwielbiam duże okulary przeciwsłoneczne. Ja mam w ogóle małą twarz, więc to trochę śmiesznie na mnie wygląda, ale naprawdę są przesłodkie. Kocham je, będę w nich chodziła. To jest coś nie z Primarka, kupiłyśmy to w Bath and Body Works Blue. Zostaw siatkę. E, Bath and Body Works Cinnamon Spiced Vanilla. To, pa o, to pachnie jak jesień. To pachnie jak jesień. To myślę, że najczęściej będzie się paliło w moim pokoju. Kolejna rzecz, w Bath and Body Works kupiliśmy sobie taki balsam, nie balsam, tylko e, body wash. Żel do mycia ciała. I ostatnia rzecz, w Primarku kupiłam sobie taki, taki sweterek biały z golfem. On jest przesłodki. Zastanawiałam się nad tym, czy może bym go jutro ubrała, ale nie wiem. W ogóle nie mam żadnego outfita zaplanowanego na jutro, ale ma być w miarę ciepło. I wszyscy ostatnio nie lubią, jak ludzie noszą tak swetry albo jakieś bluzy. Ja myślę, że to bardzo słodko wygląda, albo jak coś robią tak. Ja też na przykład jak piszę, ja wolę mieć tak niż tak. I nie wiem, czemu to jest takie hejtowane, ale ostatnio wszyscy hejtują po prostu wszystko. Możesz oddychać i ktoś cię będzie hejtował, więc moim zdaniem ja tego w ogóle nie słucham. Ja robię to, co ja chcę, dlatego kupiłam swoje fake Uggs do mojego swetra.
Good day. Wake up. Today's gonna be a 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 good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason though.
Zrobiłam sobie taki dip, to jest e, Kewpie Mayo, czyli taki majonez azjatycki i on jest zrobiony z samego żółtka jajka. E, ten sos buldakowy e, i taki maple syrup koreański, czy tam azjatycki i jest pyszny. To są lejsy e, kurki z śmietanką.
Przez ostatnie trzydzieści minut siedziałam w szafie, bo jutro, jak wam mówiłam, mam randkę i nie mam co ubrać. Chciałam ubrać taki mega jesienny fit, ale no nie wiem, jutro ma być w miarę ciepło i nie wiem, czy chcę jeszcze whip out the autumn fits, więc nie wiem, zobaczymy, co ja jutro zrobię. Mam pomysł, co mogę ubrać. Mam taki top bordowy, którego jeszcze nigdy nie ubrałam i on jest piękny i chyba go ubiorę z tymi jeansami, co miałam na sobie dzisiaj, ale nie wiem, zobaczymy. E, dziękuję, kochani, że oglądaliście ten film i jeszcze raz chciałam wam podziękować za jeden milion subskrypcji. Do zobaczenia w następnym filmie. Jak zawsze obserwujcie mnie na wszystkich moich social mediach. Kolejny milion będzie na TikToku, a później na Instagramie, więc zapraszam was na TikToka The Pusheen Family i The Pusheen Girl i na Instagrama The Pusheen Girl.
Wake up, early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing.